Jeszcze małe coś. Pięknie!
Sam, co to jest?
Nie widzisz? Moje nowe arcydzieło!
Jak się nazywa?
Co to za pytanie? Morze, a co innego?
Bardzo nowoczesny obraz. Może zrobimy coś realistycznego?
Co to ma znaczyć?
A to, że zrobimy realistyczne morze. Spójrz, widzisz?
Wow, to dopiero sztuka! My też tak możemy?
Pewnie. Spróbujemy. Chodź!
Poczekaj na mnie, Su! Cześć! Dzisiaj namalujemy świetny obraz morza!
Cześć wam! Sam, po co przyniosłeś paletę i farby?
A jak będziemy malować bez farb? Su, jestem zaskoczony, że o to pytasz.
Nie potrzebujemy ich. Zrobimy panel z żywicą epoksydową.
Żywica epoksydowa? Więc po co ja to przygotowałem?
Jestem pewna, że ten projekt ci się spodoba. Musicie koniecznie tego spróbować. To proste, nawet dla początkujących.
No dobra, opowiedz mi o tej żywicy.
To substancja polimerowa wykorzystywana do tworzenia sztuki, biżuterii i nawet mebli. Twardnieje po dodaniu utwardzacza, więc trzeba sprawnie działać.
Ale jest przezroczysta! Jak niby namalujemy nią morze, he?
Do tego przydadzą się pigmenty. Mieszając je z żywicą epoksydową, można otrzymać dowolny kolor.
I to mi się podoba! Może będzie tak realistyczne, że poczujecie bryzę na buziach!
Najpierw powiemy sobie o środkach ostrożności podczas pracy.
Gotów do notowania? Będziemy pracować jak trzeba!
To dość proste. Przyda się maseczka i rękawiczki nitrylowe.
Szlamiki tego nie potrzebują, ale wy jak najbardziej!
I pracujcie przy otwartych oknach. Teraz możemy zaczynać. To nasza tabliczka na żywicę. Fajna, prawda? Jest już warstwa chroniąca przed plamami.
Łatwo korzysta się z taśmy, ale uważajcie, żeby się w nią nie zaplątać, tak jak ja! <laughs>
<laughs> Sam zawsze daje z siebie wszystko, prawda? Tabliczkę kładziemy na stojaczku składającego się ze szklanek. Do pomiaru składników użyjemy zlewki i wagi. Do zlewki wlewamy żywicę. O tak! Przeczytajcie uważnie instrukcję. Potrzebujemy właściwych proporcji.
Wow, ale gęsta!
Hipnotyzująca!
Tyle chyba wystarczy. Dolejmy nieco utwardzacza. Lejcie powoli, okej. Właśnie tak. Sam!
Mówiłaś coś?
Pora wymieszać żywicę z utwardzaczem.
Chciałem zamknąć oczy na sekundę. Co ja mam na plecach? Pomóż!
Dobrze.
Ach.
To patyczek akurat nam się przyda. Zamieszajmy żywicę, żeby się nie zagrzała. Przez 5-7 minut.
Potem wlewamy do drugiej zlewki i mieszamy przez 2 minuty.
Tak jest. Jedziemy. Poproście dorosłych o pomoc przy tym projekcie. W końcu wspólna praca to świetna zabawa. Żywica gotowa. Wylewamy do zlewek, w których będziemy dodawać pigmenty. Zrobimy 3 odcienie, dzięki którym nasze morze będzie świetnie wyglądało. I ostatnia zlewka. Proszę bardzo, świetnie!
W końcu! Pokolorujmy je!
Ale się ekscytujesz! Od którego koloru zaczniemy?
Nie wiem, trudno wybrać jeden. Może zrobimy wszystkie naraz?
Weźmy nieco tego koloru. Dodamy więcej, jak będzie trzeba. Wow, to jest kolor płytkiej wody. Świetny! A ten najgłębszej części morza. Super, prawda? A teraz mój ulubiony lazurowy kolor. Wykorzystamy go do średnich wód. Spójrzcie, pięknie wychodzi.
Kurza twarz, to jak prawdziwe morze w filiżance!
Musimy jeszcze zrobić kolor piasku. Spróbujesz?
Pewnie, poproszę!
W tym kroku wkładamy rękawiczki. Hop i gotowe!
Spójrz, jaki kolor mi wyszedł!
Świetnie, Sam! Wlejmy go tutaj. Żywicę wymieszaliśmy z małymi kamyczkami i szkłem, żeby wybrzeże wyglądało jak prawdziwe.
Wow, wyszło naprawdę świetnie!
Tak, świetnie ci wyszło łączenie żywicy z pigmentem. Na koniec przygotowujemy biały kolor fal. Patrzcie uważnie.
Chyba wiecie już, jak łączyć żywicę z pigmentami.
Morza szum, piasek, fale, wszystko gotowe! Zacznijmy malowanie!
Tak, wszystko już przygotowane. Co teraz będziemy robić? Zacnijmy od piasku. Wyobraźcie sobie linię brzegową i wylejcie żywicę. Woohoo! <laughs> Lepiej zacząć od krawędzi tabliczki. Wygląda trochę jak owsianka. <laughs> Żywicę rozprowadźcie po tabliczce patyczkiem. Ostrożnie i bez pośpiechu.
Rety kotlety! Nie będziemy potrzebowali żadnych pędzelków!
Ani jednego. Wystarczy posłużyć się wyobraźnią i pozwolić żywicy robić swoje. Ozdóbmy czymś nasze wybrzeże. Wzięłam kawałki szkła, które wyglądają jak kryształki.
Wow, fragmenty koralowców! Zacznijmy od nich!
Dobrze, jedziemy! Połóżcie je gdziekolwiek tylko chcecie.
Wystarczy, Su! Zostaw miejsce na pozostałe dekoracje!
Kamienie układamy całkowicie dowolnie. O tak.
Ale tu fajne, Su! Dodajmy ich jeszcze więcej!
Okej, tu już skończyliśmy. Zróbmy najfajniejsze morze.
Na morza dnie jestem gotowy!
Zacznijmy od wybrzeża. Tutaj wylejemy najjaśniejszy błękit. Ostrożnie, bez pośpiechu. Okej, na środku lejcie mniej żywicy. O tak. Nie bójcie się i bawcie się dobrze.
Weźmy następny kolor! Chcę zobaczyć, jak będą się łączyć.
No to weźmy teraz ten. Jedziemy! <laughs> Nie bójcie się mieszać kolorów. W ten sposób powstanie bardzo ładny gradient. Lejcie żywicę powoli. To jak medytacja. Trzeba przyznać, że całkiem relaksująca. <laughs>
Su, czas na najciemniejszy kolor!
No to lejemy. Jesteśmy już na najgłębszej części morza.
Na morzu nie ma tak wyraźnych linii. Da się to naprawić?
Pewnie, zrobimy to zwykłym patyczkiem. Patrz na to. O tak. I jak sam? Teraz wygląda lepiej?
Znacznie lepiej. Uwielbiam, jak te kolory się łączą.
Piaszczysta plaża i morze są gotowe. Spójrzcie na ten widok.
To prawie jak wakacje. Słoneczko, morska bryza. Gdzie mój krem do opalania?
Za wcześnie na odpoczynek. Przed nami mnóstwo roboty.
Kurza twarz! Położymy to wszystko na tabliczce?
Tak, przyda się nieco później. Będziesz się lenił, czy mi pomożesz?
Pewnie, że pomogę. Szlamiki zawsze pomagają. Ciekawe. Co to jest?
Co robisz sam? Znalazłeś skarb piratów? <laughs>
Normalnie katastrofa! Znalazłem bąbelki w żywicy!
A? A, nic się nie stało. Naprawimy to.
Zrujnują naszą pracę! Rety kotlety już nie będzie perfekcyjna!
Pokażę ci, jak łatwo się ich pozbyć. Lepiej poproście dorosłych o pomoc. Weźcie zapalarkę i szybko poruszajcie nią nad tabliczką. O tak. Widzicie?
Wow, bąbelki zniknęły! Nie wierzyłem, dopóki nie zobaczyłem na własne oczy! Przyniosłem suszarkę, ale nie wiem, do czego ci ona.
Zobaczysz. To kolejna sztuczka w pracy z żywicą. Wylejmy nieco żywicy przy wybrzeżu. I po środku ciach. I tutaj. Proszę bardzo. <laughs> Teraz bierzemy suszarkę i powoli dmuchamy na fale, które zrobiliśmy. Poproście dorosłych o pomoc, powietrze będzie gorące. Żeby fale wyglądały jak prawdziwe, trzymajcie suszarkę nad tabliczką i pod kątem. W ten sposób.
Rety kotlety wygląda jak prawdziwe morze! Dmuchaj więcej!
Wow, fale wyszły lepiej niż się spodziewałam.
Wiesz, jak można to ulepszyć?
Chyba tak, ale widzę, że chcesz mi koniecznie pokazać.
Muszelki! Połóżmy je na brzegu.
Dobra, zacznę od tej. Położę ją tutaj.
Ta, fajnie, ale znacznie lepiej będzie wyglądać po drugiej stronie. Ha!
No to tę muszelkę położę na środku.
Ech, odłóż ją z powrotem, co za bezguście.
Ach, tak nigdy nie skończymy. Ty ozdób prawą stronę, a ja zajmę się lewą.
Dobra, jedziemy!
Teraz czekamy, aż żywica wyschnie.
Ach, niesamowite! Odwaliliśmy kawał dobrej roboty.
Gapisz się na tę tabliczkę od 2 godzin. Nie męczy cię to?
To moja inspiracja. Namaluję coś odlotowego.
A to kto, Sam? Co tu robi ten surfer?
Odłóż go z powrotem, będę go malował.
Sorki, panie malarzu. <laughs> Jeśli wam się podobało, zostawcie nam lajka i subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
Twórzcie i bawcie się dobrze. Pa, pa, widzowie!